Witam wszystkich e, w grze Mirror's Edge Catalyst. Z tej strony Kaminator. E, Rozegramy sobie kolejną misję fabularną. Dobra, trzeba wyjść z bazy. No i do dzieła. Zobaczymy, co tym razem Fight ma do wykonania. Dobra, tędy idziemy. Wczoraj się rozpoczęły targi E trzy dwa tysiące szesnaście. Wysyp filmików. Więc e, oprócz samego Euro dwa tysiące szesnaście, które odbywa się we Francji, jeszcze doszły do tego targi E trzy. Więc jest co robić, na nudę nie można narzekać. Prezentacja Electronic Arts odbyła się wczoraj wieczorem o dwudziestej drugiej. E, pokazano między innymi e, rozgrywkę wieloosobową z Battlefielda jed-, pierwszego oraz e, urywki kampanii. E, no i gra wygląda na solidną. Może być to jeden e, z najlepszych Battlefieldów, e, najlepsza odsłona Battlefield z całej serii. Zobaczymy. Z e, multum długich filmików prezentujących właśnie gameplaye z Multika. Tak samo pokazano, e, Titanfall dwa, gra, która również budzi, budzi pozytywne emocje, przynajmniej z tego, co zdążyłem zobaczyć. E, w grze pojawi się kampania dla pojedynczego gracza, więc tego, czego brakowało, e, w zasadzie w jedynce. No i gry sportowe pokazano również, e, tym razem na silniku Frostbite. Nowa FIFA właśnie będzie napędzana przez ten silnik oraz otrzyma, em, tryb fabularny. Jestem ciekaw, co tam z elektronicy zmajstrowali.
The grid nodes all data in Cascadia is routed and filtered through them by Allcom. I've been meaning to hook up to one for a while, but I couldn't figure out how to do it without going inside.
A few runners have linked their beat to the grid node. It's said to provide a lot of useful information.
Zapewne teraz znowu trzeba będzie wykraść jakieś dane, jak tak jak wcześniej.
They've been upgraded many times since, and I lost the link.
Już się zbliżamy do celu.
That's weird. I'm getting signs of a grid intrusion, but I can't see by who. They're good. It's concentrated to Anchor and the area around the Bauble Mall. Well, now they're disabling automatic emergency systems.
Is it Amistad?
Nah, it's coming from somewhere within the city.
I guess we'll find out
Wykradniemy chip sobie. Okej, możemy ruszać dalej. Już się chyba zbliżamy. Na razie fabuła, no... Jakoś mnie nie motywuje do grania.
Try to get in through one of the cooling fans and make your way to the C C U at the top.
Bardziej... Bardziej mm, większą motywacją jest właśnie ten system poruszania się, niż sama warstwa fabularna.
Connect your beacon to it and I'll do the rest. Don't fear the sensors. And C C U means Central Command Unit. Not that you care, but it does.
Dobra, rozpoczynamy. Mm. A, czyli zabawa w hakowanie. Wizualnie to wszystko fajnie wygląda. Sterylne pomieszczenia.
I'm in.
Remember, the C C U at the top. And avoid the sensors. Unless you want to meet more KrugerSec, of course. Maybe you do.
A, nie boję się tych KrugerSec.
Noah, is Icarus connected to a grid node?
Rozwalam ich
Not to my knowledge.
jak chcę.
You'll have one on him if you make it, and you better make it or I'll...
Or what? She's quite far from you inside a completely different building.
Plastic, uh, whatever.
Czeka mnie wspinaczka.
Just be safe, Faith.
Seems you tripped the sensor after all. I've silenced the alarm, but if you do it too many times, I won't be able to contain the signal.
O, jakieś tej bariery laserowe, utrudnienia. O, nie udało się. Jeszcze raz. Kurczę, spadłem, teraz się nie mogę. A. Dobra, łatwiej będzie wczytać punkt niż się męczyć z tym. Um, no, z ważniejszych informacji to też potem rozpoczęła się konferencja Bethesdy, zapowiedziano Preya między innymi, e, znaczy i Quake'a.
Noah, is Icarus connected to a grid node?
Not to my knowledge. You'll have one on him if you make it.
Oraz no, długie game, gameplaye z
Or I'll...
Or what? She's quite far from you inside a completely different building.
Dishonored dwa. Można sobie obejrzeć, gra wygląda obiecująco.
Plastic, uh, whatever. Just be safe, Faith.
Kurczę, gdzie ja teraz mam się udać? O. Przeskoczyć nad tym? Hmm. Okej. Teraz tu. Teraz przebiegnąć przy tej ściance raczej trzeba. Tak samo tutaj. I raczej tak samo tutaj. Okej. Się nie dostaniemy. Teraz raczej tam trzeba się dostać. Przebiegnąć po tej ściance. O, udało się. I gdzie teraz? Chyba raczej tutaj. Wspinamy się. Okej. Teraz chyba raczej tu się będziemy wspinać.
Uh, Faith? KrugerSec is responding to some sort of activity near the Bauble Mall. Uh, general call. I don't think it's you, but be prepared for anything.
O, tu jest jakaś bariera. Trzeba wyżej się przedostać chyba. Tu się nie przedostanę. Przeskakiwać raczej też nie będę. A tam jakbym... Hmm. Myślę, że tutaj można... Ach, nie udało się. I gdzie teraz? Nie wiem, czy tego się można z... złapać, chyba nie bardzo. Wow, ja wiedziałem. Nic z tego. Łatwo nie będzie.
Jak się tam przedostać? Tu na pewno nie. Może jak przebiegnę po tej ściance. A. Ale to nic mi nie daje. A może tu... Tu się chyba nie dostanę. A, jednak się udało. A może tędy. O, właśnie tak. I teraz tędy. Jesteśmy na szczycie, prawie że. Hmm, tam też mi niewiele to daje, ale tu... A, nie udało się, jeszcze raz. Już wiem, gdzie trzeba... Trzeba skoczyć na tamtą. O, jesteśmy... Teraz tędy. Dużo wspinaczki. I teraz tutaj. No i udało się. Jesteśmy w środku. Po małych trudach, ale udało się. To jest najważniejsze. Dobra, lecimy dalej. Zobacz, jestem ciekaw, co tu się wydarzy. Wykradanie danych będzie? Raczej tak.
I'm at the C C U. Connecting.
And done.
That's it?
What did you expect? You can leave now. There's a service elevator nearby.
Okej, udało się. Teraz trzeba stąd po prostu wyjść.
In the elevator. On my way down.
You make me proud, Faith. Well done.
What about me? I did all the work.
You too, Plastic.
Dobra. Zjechaliśmy. No i biegniemy dalej. Wow.
Big explosion over here!
Wow. Tego się nie spodziewałem, takiej eksplozji. Nieźle. Frostbite w akcji.
That was the Bauble Mall that just blew up.
Wybuchło całe centrum błyskotka.
That's KrugerSec.
Zaczęło się robić ciekawie.
Faith, you should clear out and find shelter for a while.
Dobra, szukamy schronienia, czyli standardowo.
Kuma says it's okay.
Thanks, Plastic. I appreciate it. Just until this thing blows over.
A, tędy się nie, nie przedostanę. Kolejni wrogowie. Ale dobra, biegniemy przed siebie. Ile wlezie. Ale emocje. Ucieczki zawsze są takie emocjonujące. Okej, udało się mniej więcej. Jeszcze kawałek. I będziemy bezpieczni. Fight będzie bezpieczna. Hop, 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 hop. Biegnij, biegnij, biegnij. No, jasny gwint, no kurde. Musiał teraz strzelić. O rany, no dobra, jeszcze raz. Się teraz to uda lepiej. Hop. Ui. Wow, ale lądowanie. Dobra, gdzie teraz? Tamtędy. Przeskok. Jest, udało się.
I'm done with the decryption.
So, what's on there?
It's the entire blueprint for Reflection. Everything. And it's way too complex to be just an upgraded grid link or something.
Okay. Can you call Noah?
Sure.
Oh, Plastic and Faith. Good to see you safe. What's the beat?
Plastic decrypted the drive. It contains the complete blueprint for Reflection.
Oh. We'll come back to the lair and we'll figure out how to proceed. KrugerSec will be trigger happy for a while, so keep a low profile. And thanks for the help, Plastic.
Can I keep the drive? I want to study the blueprint.
You can keep it for now. See you soon, Faith.
No i zlecenie kolejne wykonane. Dobra, to tyle w tym materiale. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć.